Witam serdecznie. W sobotę w Lublinie pod synagogą odbył się protest przeciwko ubojowi rytualnemu. Relacje z tego protestu, przemówienia niezwykle ważne, ciekawe, poruszające i jednocześnie prawdziwe, odwołujące się do prawdziwych faktów, także faktów naukowych, odnajdziecie na kanale Vegan Gym Girl. W pierwszym przypiętym komentarzu zostawię linka do tego wideo z gorącą prośbą. Obejrzyjcie to wideo nawet w całości. Ofiary tego barbarzyństwa są warte tych kilkunastu minut naszej uwagi. Cały filmik w zasadzie trwa dwadzieścia minut i myślę, że chociaż taki hołd możemy oddać tym ofiarom, pamiętając także, że oglądając filmiki do końca promujemy ten filmik. To jest bardzo ważne. Także bardzo Was proszę, wejdźcie w filmik na kanale Vegan Gym Girl, obejrzyjcie, wysłuchajcie przemówień, zostawcie lajka, zostawcie komentarz. Niech znów będzie głośno na temat uboju rytualnego, zwłaszcza przed wyborami. Na moim kanale także przed wyborami na pewno nawet kilkukrotnie wrócę do tego tematu. Musimy mieć także na uwadze, kto jest winien tego piekła, które w tej chwili mamy w Polsce. Bo to nie jest normalna sytuacja. Niektórzy weganie nie zgadzają się z tym, aby wyróżniać ubój rytualny, ponieważ inne formy uboju, na przykład ubój świń w komorach gazowych, też jest bardzo brutalny, bardzo bolesny, bo to nie jest tak, że świnka sobie wchodzi i spokojnie się dusi, brakuje jej tlenu, traci przytomność i pyk, pada. To nie jest tak. Dwutlenek węgla pali ją. To jest produkt spalania. Ja nawet nie wiem dokładnie, <laughs> jakie to jest odczucie, bo nigdy się nie dusiłam na skutek stężenia dwutlenku węgla, ale są opisy. Są opisy tego zjawiska. Nawet niektórzy aktywiści próbowali lekko jakąś namiastkę tego próbować, jakie to jest uczucie. Podobno powoduje to skrajny ból, uczucie palenia, wypalania żywcem i przede wszystkim to to ja już wiem u zwierząt duszących się, bo niestety aż trójka moich zwierzaków zmarła na skutek niewydolności układu oddechowego. Wiem, że to jest najgorszy rodzaj śmierci, powodujący najsilniejsze stany lękowe, stany paniki, skrajnego lęku. Wiem, co się dzieje ze zwierzęciem.
Duszący się szczurek na przykład po prostu rzuca się po ścianach, próbuje uciec. Wydawałoby się, że przecież to nie pomieszczenie sprawia, że on się dusi, ale on ma nagły, intensywny odruch ucieczki. W tej całej panice zwierzę myśli, że musi uciec z tego miejsca, dostaje jakiejś klaustrofobii. Wydaje mu się, że jak ucieknie, to może na zewnątrz złapie tchu. Jest to być może podobne do uczucia topienia się, kiedy topielec macha rękami panicznie, próbuje się wydostać. Tak samo duszące się zwierzę próbuje się wydostać, czy to z klatki, jeżeli jest w klatce, czy to z transporterka. Po prostu rzuca się po ścianach, wykonuje nieprawdopodobne skoki i to samo obserwujemy w przypadku świń, które są spuszczane w takich metalowych prętach. To jest po prostu, one doświadczają tam potwornego ataku paniki. Więc oczywiście weganie mają rację, że także te inne metody klasycznego uboju, te niby humanitarne, czyli komory gazowe, też są bardzo brutalnymi formami uboju. Także każdy, kto je szynkę, kto je kotlety schabowe, kiełbasę, także przyczynia się do niewyobrażalnego, niewyobrażalnego cierpienia zwierząt. Więc tak, tu zgadzam się z innymi weganami, mają rację. Także inne formy uboju są koszmarne. Mimo to i tak się upieram przy tym, że ubój rytualny jest to szczególna forma okrucieństwa. I pozwólcie, że w jednym z najbliższych odcinków wyjaśnię, dlaczego mimo wszystko upieram się przy tym, że ubój rytualny jest wyjątkowo skrajną formą zwyrodnialstwa. I nadal uważam to, co już kiedyś za, zadeklarowałam, że osoby mające jakikolwiek związek z tym procederem zasługują na karę śmierci. Oczywiście ja to mówię tylko teoretycznie, to nie jest żadna namowa do łamania prawa, nikogo nie namawiam do samosądu. Jest to tylko opinia, którą wyrażam w oparciu o definicję słowa sprawiedliwość. Ubój rytualny jest zbrodnią ze szczególnym okrucieństwem i szczególnie surowo powinien być karany. W związku z takimi poglądami często ja i inne osoby krytykujące ubój rytualny jesteśmy posądzani o antysemityzm. Jest to bzdura, ponieważ to nie tylko te narody wykonują ten ubój rytualny. Przecież my walczymy z ubojem rytualnym w Polsce. Walczymy z bestialstwem wykonywanym rękoma Polaków. Walczymy z polskimi politykami, takimi jak Grzegorz Braun, takimi jak Krzysztof Bosak, z całą diabelską formacją Konfederacja, która podpisała cyrograf z diabłem, broniąc tego demonicznego rytuału. Polaków oskarżamy o zaprzedanie sumień.
I tutaj chciałabym przytoczyć parę komentarzy, które pojawiły się pod filmikiem na kanale Vegan Gym Girl. Kacper Lempicki, być może Łempicki, podejrzewam, pisze: tutaj popieram inicjatywę, bo istotnie ubój rytualny jest zbytecznym zadawaniem cierpienia zwierzęciu z powodu urojeń. Problem tylko w tym, że do koszernych to raczej nie macie podejścia, bo są nietykalni. I to jest straszne, ponieważ faktycznie jest coś takiego, że nie wolno krytykować tych nacji czy tych religii, a w zasadzie bardziej nacji niż religii, dlatego że to oni. Dlatego, że to oni. Czyli jest grupa, która może mordować ze szczególnym okrucieństwem, torturować na śmierć, bo ubój rytualny jest raczej torturą na śmierć ze skutkiem śmiertelnym niż zwykłym zabijaniem. I nie wolno co złego słowa powiedzieć, bo to oni. To jest zjawisko patologiczne. Musimy zdawać sobie z tego sprawę i odważnie się temu sprzeciwiać. No nie może być tak, że komuś wolno wszystko, dlatego że to jest ten ktoś. Nie może tak być, że ktoś walczy w obronie człowieczeństwa, sprzeciwia się skrajnym torturom i za to ma być karany. Jemu przypisywana jest jakaś dyskryminacja. I tutaj mamy jeszcze inny komentarz i też jest ciekawe, co ten Kacper tutaj odpisał, jak zareagował. Marcin pisze, i ci ludzie jeszcze mają czelność narzekać, że ktoś kiedyś ich mordował, przecież to oni są sprawcami najcięższej zbrodni w historii ludzkości. Lepiej, gdyby tak źli ludzie nigdy się nie narodzili. Na co Kacper odpisuje, doprawdy, właśnie zrównałeś ludzi zabijanych w komorach gazowych do zarzynanego bydła. Hitler byłby z ciebie dumny. No właśnie nie, właśnie Marcin nie zrównał y, ludzi zabijanych w komorach gazowych do zarzynanego bydła, ponieważ komory gazowe są uważane za ten sposób uboju humanitarnego, czyli zabijanie w komorach gazowych jest uważane za metodę humanitarną. Zarzynane bydło w uboju rytualnym jest o wiele gorszą torturą, jest tą najgorszą torturą, więc on na pewno tego nie zrównał, tylko raczej no Marcin wyraźnie tutaj podkreślał, że Żydzi są sprawcami najcięższej zbrodni w historii ludzkości, czyli gorszej od tych komór gazowych, które, przypomnę, wciąż są nam przedstawiane jako humanitarna metoda uboju. Z kolei kolejna osoba odpisuje, zwierzęta również są zabijane w komorach gazowych i również odbywa się to w majestacie prawa. Świetnie, że on to przypomniał, że przecież również w komorach gazowych i że <laughs> to też jest świetne, że przypomniał, że również w majestacie prawa. To nawet chyba wczoraj jedna z osób napisała na moim kanale, że nie można porównać łamania zasad etycznych z łamaniem prawa, że niejako łamanie prawa jest gorsze niż łamanie zasad etycznych.
Więc super, że ta osoba przypomniała, że wówczas te komory gazowe, gazowanie ludzi też odbywało się zgodnie z prawem. Jeżeli dzisiaj nie wolno nam osądzać tych, którzy mordują zwierzęta, czy to w sposób ten humanitarny, czyli w komorach gazowych, czy to już ten sposób skrajny, czyli z uboju rytualnego, to faktycznie w ogóle nigdy nie powinni być byli sądzeni za żadne zbrodnie wojenne wykonawcy rozkazów, czyli żadni oficerowie S S, żadni strażnicy obozów koncentracyjnych. W zasadzie oni nigdy nie powinni byli być potępiani ani sądzeni, bo przecież oni wykonywali nie tylko że rozkazy, ale działali zgodnie z prawem niemieckim, wtedy obowiązującym. Oni nie łamali prawa. Takie mieli rozkazy, wykonywali swoje obowiązki służbowe. Mogliby powiedzieć, że oni wykonywali służbę. Mogliby siebie nazywać służbą więzienną, powiedzieć, że służyli ojczyźnie. Może równie dobrze moglibyśmy na nich spojrzeć jak na bohaterów, prawda? Tak jak dzisiaj tolerujemy rzeźników, że no przecież ktoś musi to robić, ktoś musi to zabijać te zwierzęta, bo ludzie potrzebują mięso i uważamy, że to jest normalny zawód. Jeszcze dostają pensję za to. Grzegorz Braun, który obronił największego bestialstwa. Przecież on jest gorszy od tych, od Hitlera z Goebbelsem i z całą tą plejadą razem wziętych. Przecież obroni, on obronił czegoś dużo gorszego. I nie wstydzi się wyjść na mównicę, pokazać ludziom, <laughs> przemawiać do ludzi. No bo przecież on jest tylko politykiem, on przecież prawa nie łamie, on działa w interesie Polaków. No tak samo tamci mogą być, no przecież oni działali w interesie Niemiec, no przecież prawa nie łamali. Więc świetna uwaga o, o tym majestacie prawa. Metody hodowli zwierząt stanowiły zresztą dla nazistów inspirację w projektowaniu obozów zagłady i okrutnym traktowaniu Żydów i innych podludzi. Też jest świetne. Skąd się, skąd czerpali inspirację naziści. Tego nie da się podważyć, że dopóki będziemy mordować zwierzęta, dopóty będą prześladowania ludzi, narodów, będą wojny, zbrodnie masowe, ludobójstwa, bo no nie różni się psychologicznie i w praktyce niczym nie różni się zarżnięcie zwierzęcia od zarżnięcia człowieka. Nie ma różnicy. Tu i tu musisz w identyczny sposób zmanipulować własną psychikę. Psychika ci mówi, nie krzywdź, to boli. Empatia każe ci współodczuwać. A ty mówisz, nie, słuszność jest po tej stronie, aby zabić, bo jakieś tam racje. Więc niczym się nie różni zabicie empatii wobec zwierzęcia od zabicia empatii względem drugiego człowieka. To jest jeden i ten sam chwyt psychologiczny.
Jeżeli ktoś zabija świnię, równie śmiało zabije człowieka. To jest to samo. Psychologicznie. A praktycznie różni się? Czy człowiek cierpi bardziej od świni? Nie cierpi. I my w głębi wiemy, całe nasze jestestwo wie, że to jest to samo. Nie różni się w najmniejszym stopniu, nie różni się zarżnięcie świni od zarżnięcia człowieka. To jest etycznie to samo, psychologicznie to samo i my w głębi wiemy, że to jest dokładnie to samo. Więc nie da się tak oszukać naszej psychiki, żeby jakieś takie rozróżnienie wprowadzić. Przecież widzi, ten, kto tą świnię krzywdzi, widzi, jak ona cierpi, więc no niestety nasza psychika działa tak, jak działa. Empatia każe czuć to, co czuje ten, który umiera. Empatia każe czuć i ty możesz pozwolić przemawiać tej swojej empatii, albo możesz zniszczyć, powiedzieć, są racje wyższe. Jeżeli jakikolwiek powód jesteśmy w stanie znaleźć po to, aby kogoś zamordować, no to nie dziwmy się, że zawsze taka sytuacja będzie na świecie i że zawsze też rykoszetem będzie się obrywać ludziom, narodom, dzieciom. W ogóle, ale to w ogóle nie powinniśmy się dziwić temu, co robi Putin. No przecież to jest przedłużenie jedzenia kotletów schabowych. To jest to samo, w tym samym duchu. I ja już nie będę przedłużać, ponieważ w zasadzie to proszę Ciebie, żebyś wszedł, weszła na kanał Vegan Gym Girl. Przede wszystkim tam zostawił, zostawiła lajka, komentarz, wysłuchała tych jakże poruszających, wartościowych i ważnych przemówień. Dziękuję bardzo za uwagę. Do usłyszenia, do zobaczenia następnym razem.